Witam pszczelarzy. Chcę znowu nagrać filmik, bo mam zapytania, jak stosować zioła. Zioła na przykład dla człowieka na nerki, trzy razy użyte zioło już nie działa, trzeba mieć mieszanki co najmniej trzy, a zwykłe działanie, jak podają zielarze, dwa tygodnie i trzeba robić przerwę albo zmieniać na inną mieszankę. No a pszczoły mają do czynienia bez przerwy z ziołami, z pyłkiem, z różnymi kwiatami i ziołami. Także dla nas po prostu to jest co innego, a dla pszczół co innego. Jest taki filmik na YouTubie Pasieka Hoska, który pan tam tłumaczy, jakie zioła stosuje i ma większą praktykę, bo ja nie mam praktyki, tylko to, co o ziołach wiem, bo tylko robiłem ziołomiody. I w tej pasiece, jak używam zioła, tej pasieka Hoska, pan tam na przykład mówi, jak z czosnku, czy z pokrzyw, to jest antybiotyk dla pszczół. I on tam podaje, żeby w odstępach robić podawanie takiego, takie, takich ziół, czy tego czosnku w odstępach czasu, żeby nie na, na raz. No i jest też taki filmik, że pszczoły nie potrzebują żadnych witamin czy ziół. No i trochę ten pan ma rację, bo na przykład jest, niech se Państwo jeszcze też oglądną, Skarbnica Zdrowia, pyłek kwiatowy, Sądecka, Sądecki Bartnik, który tam pan doktor mówi o, o pyłku. Gdyby to wszyscy ludzie wiedzieli, to by pszczoły nie nadążyły, czy pszczelarze z produkcją takiego suplementu diety, jaki jest pyłek kwiatowy. Także stosując na przykład te zioła, podkarmiając na zimę, nie można pszczołom tylko dać jeden rodzaj ziół na pół roku. Można by dać, bo ja nie mam w tym, bo nie dawałem, nie miałem chorób, tylko robiłem ziołomiody.
Ale jeśli tam są takie nawet filmiki, że ludzie mówią choróbstwa, choróbstwa są, że choroby mają y, pszczoły, ale to jest wina pszczelarza. Brak y, pożytku pyłkowego, miodowego, zaziębienie y, pszczół. Także y, sami stwarzamy po prostu to, że pszczoły chorują. Bo jeśli wystąpił zgnilec amerykański, no to pięćdziesiąt lat będzie bakteria w ulu i jak zasiedli się pszczoły, znowu zachorują. To taki ul, jeśli jest choroba, to trzeba spalić, wszystko spalić. Już nie ma wyjścia. Także z tymi ziołami, jak mówiąc o tym, że można dawać tylko to, jak mówiąc, nie jedno zioło, tylko co najmniej trzy w odstępach czasu na zimę. Bo jak mówiąc, pszczoły bazują na, na naturalnych ziołach, nie to co my. No i jeszcze taką sprawę, na przykład dużo miałem zapytań, wielkość, na jak ulach Dadanta warszawskich, tam innych, na ilu hodować pszczoły. Moim zdaniem od lat, nie wiem, może już po życie pięćdziesiątych po wojnie, nie wiem od którego czasu, wielkopolski ul jest produkowany standardowo dziesięć na dziesięć z pół nadstawką. I te dziesięć ramek wystarcza do wychowania ilości czerwiu, do brania miodu, ten ul standardowy wielkopolski. Jak macie te różne ule, czy Dadanta warszawski, czy tam inny, można przeliczyć dziesięć ramek z wielkopolskiego i waszych, waszego ula dziesięć, a potem te różnice odjąć i zobaczyć, no ile ramek, bo nieraz może nawet tylko siedem y, takich warszawskich by wystarczyło y, do chowania pszczół i do brania miodu, bo ludzie mówili, dużo ma, na dziesięciu ramkach y, chował pszczoły, pszczół było dużo, a miodu nie brał. Także wielkość ula każdy sam se może przeliczyć, ale jak mówiąc, standardowo ul wielkopolski, jego pojemność porównać ze swoim i niepotrzebnie nie chować wielkie, chyba że no ci, co mają, ja mam podziw dla tych dużych pszczelarzy, co tam mają takie wielkie stodoły, wyloty z dwóch stron, ale to trzeba mieć wiedzę i wyczucie, jak to chować, a nie jak są mali pszczelarze, ma kilka, jeden czy dwa, trzy ule. I podziwiam tych, no tak samo jeśli chodzi o Co mają wędrówki, no to ul wielkopolski pasuje, czy inny, inne kondygnacje, że jeszcze dodatkowe, bo on nie będzie brał miodu w ciągu pożytku. A my, co mamy jak dziesiątki, czy macie, to można dwa razy wziąć. Ul z ula miód rzepakowy i nie, nie sfermentuje. Ja to powtarzam ludziom, co już lat praktyki, że ul, co ma nakrop, choć młody, on nie sfermentuje. Z daleka powodem fermentacji miodu jest ślina ludzka. Czy nawet w słoiku, co już jest w domu brane, jeśli się weźmie tą samą łyżką polizaną, miód sfermentuje. A miód, ten, który przynoszą pszczoły, nie sfermentuje, choć ma ilość wody, bo nie ma enzymów do fermentacji. Nie bójcie się brać miodu, tacy mali pszczelarze, bo jak mówią, wielcy mają kilka kondygnacji, co jedzie na rzepak czy na inne, bo nie będzie brał w połowie, bo to nie dałby, nie opanowałby tego wszystkiego zrobić. No i, i sprawa taka na przykład o rabunki, też miałem zapytań. I te rabunki to człowiek robi sam. Z wiosny na przykład przy wylocie, bo jak są miejsca, to ludzie mówią i to, że na przykład podczas zimy niepokoją sikory. Dać szybkę i dopóki nie, już nie będzie pożytku, utrzymać szybkę, bo te, które rabują, to one od razu wpadają na wprost do wylotu, żeby ich strażniczki nie zlokalizowały. Bo później jak już jest większa już siła, już jest dalszy ciąg pożytku, to można wyloty już na całe, bo jest ilość strażniczek i już pszczoły się nie zajmują po prostu rabunkiem. I, i, na, i jak mówiąc, duże wyloty z wiosny mogą być powodem. Tak samo to, co ja wszystko widzę, te wykładanie tych ramek pszczołami koło ula. Jeszcze z wiosny to jest potencjalne do rabunku. Wziąć, trzepnąć tę pierwszą ramkę, którą bierzemy, trzepnąć w ulu, odymić, włożyć ją do transportówki, tylko żeby nie było na niej pszczół, żeby nie przenosić pszczoły z jednego ula do drugiego, żeby było wolne od, od pszczół. I wtedy robimy przegląd szybki i nie robić przeglądów znowu jest sprawa, chodzi o wiosnę, czyli nawet lato, w wczesnych godzinach rannych, bo pszczoły szukają pożytku.
Także sami jesteśmy po prostu tym, co powodujemy, powodujemy rabunki. Także wyloty, już jak mówiąc, w ciągu lata jest tyle strażniczek, to sobie opanują, bo mówią, jak miałem taki filmik, oglądałem, że jakiś pokarm wystawić poza ul, żeby po prostu pszczoły tam poszły. To nic nie da, bo ciche rabunki, jak zaczną się od wiosny, trwają do jesieni. Także sami powodujemy rabunki. Jednym z takich sposobów, żeby ocenić, z którego ula jest, nikt o tym nie mówi. Wystarczy, jak tak są te, które rabują ciche rabunki, to ta pszczoła będzie czarna, taka z, z, z tych włosków oskubana, błyszcząca. Już widzimy, że ta pszczoła nie jest z naszego ula, tylko rabuje. To są tak zwane ciche rabunki. I jak gdyby powstał rabunek. Jednym z takich sposobów, nikt tego nie mówi, wystarczy wziąć sitko z mąką i trzepać, nad, otrzepać te pszczoły, czy nawet z tego cichego, z tych cichych rabunków, trzepać tą mąką i zobaczyć, z którego ula, od razu się dowiemy, z którego ula rabują, bo tak zrobić, jak tam te, ci panowie tam mówią, żeby dać, odwrócić ul. Ale to też nic nie da, bo to jest żadna kombinacja. Jeśli się dowiemy, z którego ula rabuje, to taki ul, który rabuje, jeśli jest z naszych uli, to można do piwnicy tylko się siatkę taką, żeby do dennicy była wsunięta, żeby była wentylacja, wziąć go na trzy dni, bo to nie ma innego sposobu zlikwidowania, na trzy dni do zimnej piwnicy i potem postawić go, żeby znowu oblot zrobił. Bo jeśli jest na przykład znowu sytuacja, że nie z naszej pasieki, jeśli zobaczymy, podczepiemy to mąką, my nie będziemy, że to nie nasze pszczoły rabują, no to pasuje taki ul nasz, który jest rabowany, wziąć do piwnicy, to co tam mówiłem, i potem go przestawić w inne miejsce, żeby sobie zrobiły oblot.
Tak. I na przykład te rabunki, no to, to nie jest kończące się, jak mówiąc, jak się zaczną od wiosny do jesieni i jak mówiąc, te błędy, które te ramki ludzie wystawiają, to potencjalnie i, i z wiosny, jak mówiłem, do południa, krótkie przeglądy, lepiej po południu, bo z, jak mówiąc, z rana pszczoły szukają pożytku. Także możecie to zastosować, jak mówiąc, z tą mąką, ci co mają jakieś rabunki, nawet te ciche rabunki. Potrzepać na te pszczoły i będziecie wiedzieć, które rabują, a które nie. I na przykład z warozy jeszcze sprawa jest taka, że na, tutaj u nas w związku, i też dzwoniłem do pana, mu doradziłem, sprawdził pan, że to się mu sprawdza. Yy, bo i dzwonił nawet i wczoraj pan, kwas szczawiowy, on dawał szczaw. A tutaj w naszym związku tutaj stosują ludzie, dając rabarbar, nie, do oczka, czy tam może na, na powałki. Na powałki, pszczoła chciała mnie ugryźć. Na powałki i one zetną i też jest pan dzwonił, osyp i można jeszcze u nas dają maść końską chłodzącą, nie rozgrzewającą, maść końską chłodzącą na wieczko od weka wsuwają do oczka i też jest osyp. To takie proste sposoby na, na warozę, co jeszcze można troszkę ułatwić. Ale jeszcze na przykład jeśli chodzi o, o te zioła i o to wszystko, że ludzie nieraz sami robią y, brak pożytku, że jest głód, czy zaziębienie gniazda na przykład. Ja stosowałem beleczki i na wiosnę y, od razu nie puszczałem pszczół do nadstawki, tylko, tylko ich, no odejdź, odejdź, odejdź. Tylko dałem dwie beleczki krajne i pomału, żeby zasiedlały, a jak już się pogoda ustabilizowała, wtedy otwierałem na całą, na cały ul, nadstawkę, puszczałem już pszczoły do zasiedlenia. Także jak mówiąc, z tymi ziołami, z tymi chorobami to sami powodujemy, bo jak mówiąc, zgnilec amerykański czy jakieś takie choroby, to już nie jest nieuniknione, bo to, jak mówiąc, trzeba spalić to wszystko. No to nie wiem, to O, jak mówiąc o tych rabunkach, to jak mówiąc, zastosujcie się to i jak mówiąc, nie wykładać tych ramek obok ula, bo to jest potencjalny rabunek. Sami, sami robimy y, sobie, y, że powodujemy rabunki. No to bym na razie dziękuję za oglądnięcie i do widzenia Państwu.